Teraz zabierzemy się za wyhaftowanie listka. O. Ja już tutaj sobie narysowałam taką kreskę, ale myślę, że ona jest troszeczkę za długa. Ona ma 1,5 centymetra, ale myślę, że jakby miała centymetr, to by było ok, bo to będzie miejsce ważne. Zaraz zobaczycie, więc myślę, że centymetr spokojnie starczy. Nawlekamy na igłę mulinę DMC 732 i zaczynamy haftowanie listka. Zaczniemy od takiego zakotwiczenia się, czyli robimy taki zwykły, prosty ścieg. O, i możemy już zaczynać haftować. Nasz docelowy listek. Wbijamy się tutaj na szczycie liścia. Coś mi się tutaj plącze. I wbijamy się właśnie w tym miejscu, które sobie zaznaczyłam. To jest właśnie około centymetr. Ok. I teraz wbijamy się z jednej strony poniżej. Ja tu sobie troszkę odsłaniam, bo nie widzę tej linii. Coś mi się plącze. I wbijamy się w to samo miejsce. I teraz z drugiej strony troszeczkę sobie można odsłonić. No co za mulina mi się plącze. Czekajcie, obetnę sobie, może jest za bardzo postrzępiona. I wbijamy się w to samo miejsce. I znowu to samo. Ja tutaj sobie troszkę odsłaniam, żeby widzieć wzór, bo troszkę mi tutaj nachodzi. I wbijamy się nieco poniżej, dosłownie milimetr poniżej. I z drugiej strony. I też to są takie ściegi proste. O, i już nasz listek się wyłania. I znowu wbijamy się poniżej, już nie w to samo miejsce, ale znowu poniżej. Ależ mi się teraz plącze ta mulina. Nie wiem czemu.
I z drugiej strony. I tak powtarzamy cały czas, obniżając się cały czas. Wbijamy się coraz niżej i coraz niżej. Widzę, że tutaj jestem, z tej strony jestem troszeczkę niżej niż z tej. Może akurat wypukłość tak jest tego liścia, dlatego czasem tak wychodzi, więc sobie powtórzę jeszcze raz z tej strony, zrobię dwa razy. Powtórzę ten ścieg i wbiję się w to samo miejsce. O, troszkę się wyrównało. I znowu ja sobie lubię to troszeczkę odchylić, żeby zobaczyć. A jeszcze dołożę ostatnie ściegi. Tutaj już troszkę nie widzę, ale sobie tak odchylę.
O. I będę bardzo tutaj fajnie blisko łodygi. I nasz listek jest już gotowy. Pokażę Wam jeszcze, jak wykańczam tył listka, jak zakańczam mulinę, żeby nam się nic tutaj nie rozplątało. Mam bardzo króciutki kawałek, ale mam nadzieję, że się uda. Zazwyczaj wbijam sobie o, pod spód. Przewlekam sobie raz, dwa i może nawet trzy. Ale nie zaciągam tak mocno, żeby tutaj nic nam się nie pomarszczyło. Obcinam nadmiar i gotowe.